Drodzy bracia i siostry, dzisiaj otrzymujemy Ewangelię o uzdrowieniu teściowej świętego Piotra. Z tą Ewangelią, jak i w ogóle z teściowymi, wiążą się różne dykteryjki nawiązujące do popularnych dowcipów o teściowych. Nie to jednak chcę uczynić przedmiotem dzisiejszej homilii. Choć chcę tu przytoczyć jedną z interpretacji tej Ewangelii, która nieco do owych żartów nawiązuje. Według niej teściowa świętego Piotra była bardzo niezadowolona z faktu, że jej zięć, do tej pory człowiek bardzo pracowity i dbający o swój dom oraz o rodzinę, zaczął chodzić za jakimś wędrownym nauczycielem, tracąc czas, który mógłby przeznaczyć na zarabianie pieniędzy i na poprawę bytu rodziny. Jakby tego było za mało, postanowił sprowadzić tego nauczyciela do swojego i jednocześnie jej domu, co oznaczało, że będzie musiała usługiwać im. W tamtych czasach taka była rola kobiety w domu. Nie chcę przypuszczać, że udała chorą. Raczej, że cała ta sytuacja przyprawiła ją o ból głowy, a nawet więcej. Pan Jezus przyszedł do nich, a ona leżała w gorączce. Możemy sobie wyobrazić jej złe samopoczucie i do tego jeszcze ten niezbyt mile widziany gość. Z opisu wygląda na to, że była w innym pomieszczeniu niż to, do którego weszli. Inaczej przecież nie musieliby mówić Jezusowi o niej. On zaś zaraz skierował się do niej. Nie wiemy, co Pan Jezus powiedział, jak się zachował zaraz po wejściu. Pewnie pozdrowił ją tradycyjnym żydowskim pozdrowieniem, które znamy z innych opisów Ewangelii, czyli szalom, a więc pokój Tobie. Tyle, że nie było to jedynie zwyczajowe pozdrowienie. On rzeczywiście przynosił pokój. Od razu skrócił dystans, nie tylko podszedł do niej, ale jeszcze ujął ją za rękę i podniósł. Pozostaje dla nas tajemnicą, co wtedy odczuła, ale wiemy, że zaraz odzyskała siły i to nie tylko te fizyczne, lecz także psychiczne. Minęła cała niechęć i wszelkie pretensje. Zobaczyła, że ten gość to nie obciążenie, a przeciwnie, to ten, który podnosi obciążonych. Zrozumiała też swojego zięcia i jego nowe powołanie. Zapewne potem Pan Jezus był częstym gościem w domu Piotra i jej domu, bo przecież tak często bywał w Kafarnaum. Tak często, że do tej pory nosi ono jako drugą nazwę miasto Jezusa.
Zapewne też sama go do swego domu zapraszała, cieszyła się jego obecnością i chętnie mu usługiwała. Jak wiemy z wykopalisk archeologicznych, dom Piotra stał się po śmierci, zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu Pana Jezusa miejscem spotkań pierwszych chrześcijan. Domem Kościoła, jak mówiono wtedy, domus ecclesiae, a więc tym miejscem, gdzie pierwsi chrześcijanie zbierali się na sprawowanie Eucharystii. Przez pierwsze wieki prześladowani chrześcijanie nie mieli swych budynków sakralnych, zbierali się w domach prywatnych, które w ten sposób stawały się kościołami. Tak też było w przypadku domu Piotra. Nie wiadomo, czy jeszcze wtedy żyła teściowa Piotra. Jeśli tak, to doświadczała obecności Jezusa także w inny, dużo głębszy sposób, a może i przyjmowała Go pod postaciami chleba i wina, stając się sama Jego domem i w ten sposób świadkiem jeszcze innego uzdrowienia, uzdrowienia duchowego. To jest, bracia i siostry, zachęta i dla nas. Nie bójmy się zapraszać Jezusa do naszych domów w różnych rodzajach Jego obecności. Także wtedy, gdy mamy w nich osoby, które nie za bardzo Go chcą, a może nawet mają do nas i do Niego pretensje, mają pretensje do tego, że tracimy dla Niego czas. On naprawdę może je przemienić, jak teściową Piotra, i napełnić swoją uszczęśliwiającą obecnością. Amen.